Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Postala dwójki. Dobrze, bierzemy nowa gra. Może być... O, weźmiemy ten. Ten jest dobry. Okej, start. Tutaj mamy klawisze w grze, które możemy używać. Tak, gra, z tego co się dowiedziałem, jest podzielona na dni tygodnia. Nie wiem, ile jest tych dni tygodnia. Tutaj widzimy, mamy filmik, który wprowadza nas w grę. Nagrywam już to chyba z czwartym razem. Zaraz wam powiem dlaczego. To jest dziwne, to jest właśnie to jest dziwne. Okej, wysłuchajcie, zobaczcie do końca tą scenkę, ja zaraz do was wrócę.
W mordę! Jezu! Gorąco tu jak w odbycie diabła. Kiedy przeprowadziliśmy się do piekła?
To ty nalegałeś, żebyśmy się tu przeprowadzili.
Kobieto, dragi kosztują. Czemu klima nie chodzi? Rozwalona.
Ała cholera!
Jak już skończysz marudzić, to na lodówce jest lista spraw do załatwienia.
Jezu, kobieto! Gdzie mleko?
Na tej cholernej liście.
Umieszczę ciebie na tej cholernej liście. No żeż, durny pies!
Nie wypuszczaj psa!
Cholera!
I nie zapomnij o cieście migdałowym.
Dobra, dobra, nieważne. Niech zgadnę. To na pewno będzie ciekawy dzień. Spotkać się z Vincem. Miałem wczoraj niezłego kaca, ale chyba pamiętam, gdzie pracuję. Zgarnąć trochę forsy. Znakomicie. Aha, mam cię. Kupić mleko. Gdzie to było? O, jest!
No i okej, tutaj mamy łopatę, już zauważyłem, wezmę ją. Czekajcie tutaj. Mogę użyć fajki. Co to mi da?
To na pewno szkodliwe, ale czuję się świetnie.
Aha, dodało mi troszkę życia. Czemu? Zbugowała się, czy jak? Nieważne. Tutaj coś mamy, nie mamy. Czemu już powiedziałem, że nagrywałem już to parę razy. O, dlatego, że nie mogłem przejść, to znaczy nie mogłem kupić mleka. To było głupie po prostu, co ja zrobiłem, bo chciałem ukraść te mleko, a ten koleś wyskoczył z bronią i zawsze mnie zabijał. To był problem wtedy. Ale gra jest spoko. Polecam wam ją, jak nie macie teraz ogólnie w co grać.
Co on stoi, tańczy, nie wiadomo. Dobra, nieważne. Jest tutaj policja jakaś? Nie ma. Dowiedziałem się, że jak kopniemy bankomat, wypada kasa, kasa, kasa. Okej. Jakiś ksiądz ułomny jest, czy jak?
O Jezu, co tak capi? Czy ktoś tu zarżnął kozę?
Te dialogi mi się bardzo podobają.
Nie no, pytam serio.
Gra chyba jest z 2004 czy 2003 roku.
Prościzna.
Nie wiem już teraz dokładnie. Ale gra jest bardzo, bardzo fajna. Mi się podoba przynajmniej. Przynajmniej. No i okej, stajemy w kolejce. Kolejka troszkę długa, no. Okej. Ja pójdę się odlać, bo mnie ciśnie.
O.
No i okej. Czekajcie. Ja będę <laughs> sikał w samotności. Ej no. Ups, on ma paralizator. Auć! Zamknij ten rozporek. On mnie goni, on mnie goni. Mi cię o, jeszcze dwie osoby. Nie. Kurde, <laughs> nie wiedziałem, że ma paralizator. No wyjazd. Jeszcze. Wow, nice. No i okej, czekamy w kolejce. O już. Jeszcze jedna osoba. Kupimy. Czy mogę tak podejść?
Ustawia się w tę stronę, niewiarny.
Nie. Dobra, kupuj, koleś. Kupujesz, nie kupujesz?
Coś byś chciał?
Cześć.
Tak, chciałem zapłacić.
Russia?
Dziękuję.
No i okej. Mleko kupione.
Idiota!
Jakiś żal mi was. Okej. Teraz idziemy do Vince'a.
Ej, uważaj!
Vince jest tam. Zrobię chyba dzisiaj potem mleko, już byłem. Pójdę do Vince'a, a później trzeba okraść chyba bank czy coś takiego. Już nawet teraz nie pamiętam. Jeszcze teraz no nie gram w to pierwszy raz, ponieważ no jak mówiłem, dużo faili miałem, nie chcę. No już zapisane? Zapisałem. Idziemy gdzieś tutaj. Nie chciałem po prostu wam udostępniać tych faili, bo po pierwsze strata czasu. Dobra, to jest tutaj. Gra mi się podoba, tak jak już powiedziałem. W ogóle twarze tutaj mają, zobaczcie, na przykład jak ta policjantka wygląda. No, tak nawet. <laughs> Nieważne. Tutaj? Tak, tutaj. Kurde, zawsze zapominam, żeby wyłączyć mapkę, trzeba nacisnąć spację. Nawet nie wiem, czy załączyłem nagrywanie. To jakaś demonstracja jest. Nieprawda, gry są dobre. Gdzie jest ten koleś? Tutaj?
Tutaj może? Aha. No to nie wiem. Nie, tutaj nie jest. Tutaj nie. Nie. Kurde, zawsze jak chcę włączyć mapę, to naciskam escape. Kurde, gdzie ten koleś jest? Czekajcie. Może nie te drzwi, albo... Nie, no tutaj. Tu, no te drzwi. Tylko że tam nie ma już nic. Chyba że gdzieś poszedł odlać się, czy jak. No nie wiem już teraz. Tutaj? Nie, tu są toj-toje. Tutaj? Tutaj.
Ej, stary, nie bierz tego do siebie, ale jesteś zwolniony. <laughs> Przecież dopiero wczoraj zacząłem. Twój czek jest u mnie na biurku. Idź go sobie weź.
Ten? No i okej.
No i z bani!
No i ostatnie zadanie będziemy musieli wykonać. Chyba że jakaś tutaj cutscenka jest.
Kto idzie ze mną? Dalej! Wszyscy za mną!
Nie możecie tego zrobić w mojej dzielnicy!
Ups. Oni chyba nie idą na mnie. Chyba. Właśnie, chyba. O! Nie, jednak. Kurde, on... Buta wjeżdżam. No, spróbujcie szczęścia. Okej. Ucierpiałem troszkę z deczka. O wow! Głupia mowa. Okej, mam was gdzieś. Gońcie mnie. W ogóle ja nie wiem, dlaczego oni mnie gonią. No, ale to jest szczegół. Kurde, taka banda mnie goni. No dobra, już dajcie spokój, ludzie. Co ja wam zrobiłem? No goddammit, zatrzymajcie ich, ludzie. Troszkę się ich boję teraz. Szczerze bym wam coś zrobił, ale oni pierwsi zaczęli mnie bić. Ja się tylko broniłem. Ho, ho, ho. Okej. Jak zwykle. Czy mnie gonią? A, tutaj wejdę do tunelu, to zaraz ich zgubię.
Chyba powinienem uważać na tych ludzi. Bez dwóch zdań stanowią zagrożenie dla mojego zdrowia.
No właśnie.
No. No i teraz będziemy jeszcze szli ostatnią tą misję. To jest zadanie, przepraszam was. Tego banku. Ogólnie miasto nawet nie jest złe. Nawet mi się troszkę podoba.
Nie czuję się za dobrze.
Tylko kurde, ta mapka troszkę mi tutaj irytuje. Ale to jest szczegół. Dlaczego nie było Battlefielda w niedzielę? Tak? Tak, niedziela. Ponieważ ja nie miałem czasu, nie, że nie miałem czasu, ale ogólnie mnie nie było w niedzielę w domu, a chciałem to zrobić w sobotę na wieczór, ale Kamil nie miał czasu, więc no nie pykło to, co chciałem zrobić. Kolego, odchudź się. Chciałem go zbić, ale tam policjant za nim szedł. Była akcja przewalona troszkę.
Syfnie się czuję.
Aha. Właśnie coś tak. Policja. Tutaj dobrze idę? Tak. Nie. No źle idę. Tutaj będę musiał przejść. Tak? Tak. Ło, jak to moje serce dziwnie wiksuje wam mogę. No zobaczcie. Jakie dziwne wiksy odwala. Ej! Gro! Och, już myślałem, że gra mi się skraszowała. No nie. O, dobra. Oto zapis. Ostatnio myślałem, że mi się gra skraszowała. Teren ogólnie jest taki pustynny.
Muszę przestać palić to świństwo.
Aha, ja wyjarałem to i teraz mam jakieś dolegliwości, skutki uboczne i tak dalej.
Uch, zejście jest do bani.
Ała. Nie mam tego właśnie już. No może się to ogarnie, bo teraz... Aha. Tutaj gdzieś... Nie mogę znaleźć tego banku Tutaj gdzieś powinien być chyba. Nie, no banku, dobrze powiedziałem.
Siemka.
Cześć.
Czy to wszystko?
Tak.
To będzie 100 zielonych. Przykro mi, ale masz za mało kasy.
Ja tu nawet nie wiem, o co chodzi, ale okej.
I bez dwóch zdań, potrzebuję tego więcej.
Ha, śmieszne. Okej, gdzie ten bank? Tutaj? Czy nie tutaj? Tu jakby tutaj. Kurde, ale nie ogarniam tego, tyle wam powiem. Więcej czasu stracę na szukanie tego banku.
Huh. To jest ten chyba bank. Nie wiem. Tak? Tak. Tak. Oj, fuck. To jest bank. Okej. Gdzie mamy iść? Wow.
Proszę do mnie.
Jak zwykle będę musiał czekać w kasie, tak myślę.
Heja.
Aha, wszystko zamknięte.
Jak wysoka ma być kwota wpłaty?
Pójdziemy sobie na górę. Na górze nic nie ma. O fuck, co? A!
Dobrze, wprowadzamy zmiany.
O co chodzi?
Już.
Jakiś mój kolega mnie goni. Chyba mnie, tak? Jeszcze mendo. Dźgam go łopatą, o fuck. O fuck! Zagrałem jego głową, można grać teraz w piłkę.
Będzie wypłata?
20 dolarów.
Ja nie wiem, czy to tutaj, czy nie tutaj.
Dobrze, uaktualniamy stan konta.
No, bank to bank, tak? No tak. A, no tak, wymień czek. No to czekamy w kolejce. Wow! Co on pokazuje? Przecież to policjant. Fuck, fuck. No i okej. No szybciej, ludzie. O, wepchnę się. Nie, nie wepchnę się.
Wysoka będzie wypłata?
60.
Idziesz, policjancie? No.
Dobrze, wprowadzamy zmiany.
Oj, co ja nacisnąłem? Taba nacisnąłem przez przypadek. No, szybko idzie chyba. No, jeszcze 4 osoby.
Proszę do mnie.
O, jeszcze 3 osoby ja. Nie. Trzeba podchodzić. O, fuck!
Gotówkę.
Jak on wygląda, da!
Będzie wypłata?
Oh, Jesus.
60 zielonych.
Jak ludzie są pomysłowi.
Dobrze, uaktualniamy stan konta.
Gra mi się podoba. Nie mogę powiedzieć, że nie.
Gotowe. Dzięki.
Jutro chyba zrobimy z Kamilem Mob Grinder w Minecrafcie, więc jutro będzie Minecraft.
Proszę do mnie.
Ale postaram się też zrobić tego Battlefielda, bo fajnie było sobie pograć tak
Chciałabym wpłacić gotówkę.
Jak wysoka będzie wypłata?
z Kamilem w Battlefielda.
$60.
60? Ale czekajcie, mi tam czek zniknął.
Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już.
To jest dziwne. Dobra, nieważne.
Proszę bardzo. Proszę do mnie.
Okej, jak oni dziwnie chodzą.
Heja.
Po luzacku. O, jeszcze dwie osoby, jeszcze dwie osoby. Jak ja nie lubię czekać w kolejce.
Jak wysoka będzie wypłata?
Nikt chyba nie lubi czekać w kolejce. W jakiejkolwiek.
60 zielonych.
Dobrze, uaktualniamy stan konta.
No szybciej, szybciej, szybciej.
Gotowe.
Jeszcze ta pała niech przejdzie. Szybciej.
Hej, hej!
Dobra, szybciej.
I twoją matkę też.
Proszę do mnie.
Już myślałem, że...
Heja.
Heja.
Chciałbym wpłacić gotówkę.
Jak wysoka będzie wypłata?
40 zielonych.
40 zielonych!
Dobrze, wprowadzamy zmiany. Już.
Rządzisz!
Hehehe, bardzo śmieszne.
Proszę bardzo.
Dobra, szybciej.
Siemka.
Cześć.
Czy ktoś w ogóle może ci pomóc?
Tak, możesz mi pomóc.
Dobrze, uaktualniamy stan konta. Gotowe.
Dzięki.
No i tak, w tym odcinku to było to wszystko.
Misja wypełniona. Z całą starannością.
No i jeśli wam się odcinek podobał, łapkujcie.
Czas do domu.
Chyba że będę musiał jeszcze coś zrobić. Aha.
To jest napad!
Niech nikt się nie rusza, to nie będzie ofiar.
Proszę do mnie.
Ja uciekam. Czekajcie, no wszystko wykonałem.
Czas do domu.
No i teraz idziemy do domu. No i okej, troszkę będę musiał iść do tego domu. Ja już wam tego nie pokażę, więc dla bezpieczeństwa zapiszę sobie. Zapisz grę. To już gdzieś mam zapisane, jak zapisałem sobie gdzieś grę. No i dobra, w tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. No i do następnego odcinka. Bye!